Witam, witam serdecznie, drogie strzelce, na waszym czytaniu tygodniowym od ósmego do czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczymy, co popełni księżyca w rybach dla was tutaj. Popatrzymy sobie, jaka y, ogólna energia tutaj w każdej sferze życia, na co zwrócić szczególną uwagę, co dobrego, jaka rada czy podpowiedź od, od run dla was, kochane moje strzelce. Patrzymy, co tutaj dla strzelców, energię na ten przyszły tydzień. Co tutaj zobaczymy? Co tutaj popatrzymy? Dla strzelca. Dla strzelca tydzień od ósmego do czternastego. I patrzymy. Wyciągniemy sobie energię główną, finanse, praca, relacje, zdrowie, na co zwrócić uwagę, co dobrego i jaka rada. Tak tu nam spod spodu Ansuz, a więc jeżeli będziesz z kimś tutaj rozmawiał, coś negocjował, o czymś mówił, yy, jakieś konfrontacje prowadził, to tutaj argumentami nie siłą fizyczną, no i yy, słuchaj swojej intuicji, ona ci będzie bardzo yy, podpowiadała. Zwróć uwagę na gardło, na migdały, na tarczycę, powiedziałabym. No, szukaj też informacji, wiadomości, może w internecie, może w jakichś książkach e, tutaj, albo po, jakby zdobywaj wiedzę w, mm, szukając, y, y, rozmawiając z jakimiś mądrymi, mądrymi ludźmi albo specjalistami. E, też korzystaj z swojego natchnienia. <laughs> Energii mówią w tym tygodniu. Drogi strzelcu, Tiwaz to jest taka ostatnia prosta do osiągnięcia jakiegoś celu. Jest to energia sprawiedliwości, energia, która popycha do działania, motywuje, że mimo trudności, mimo kłopotów warto w tym kierunku, w którym idziesz, iść, bo jesteś w stanie osiągnąć sukces, zdobyć zwycięstwo, osiągnąć zamierzony cel, wygrać sprawę na przykład o alimenty dla dzieci, czy jakieś pieniądze dla dzieci. W każdym bądź razie mocno motywuje do działania, tak? Bo cel już jest na widoku, wcześniej już poczyniłeś, drogi strzelcu, jakieś kroki i tutaj śmiało do przodu w kierunku właśnie sprawiedliwości. Jest to tydzień, w którym być może będziesz musiał podjąć decyzję. Pamiętaj, żeby podejmować decyzję na podstawie swojego doświadczenia, przeanalizując wszystko. No i być może, że będzie taka sytuacja, że będzie trzeba coś poświęcić dla wyższego celu.
Bo o tym właśnie mówi y, energia y, Tiwaz, żeby pójść do przodu, będzie trzeba y, podjąć decyzję, tak, dokonać, <laughs> dokonać y, wyboru. No jest to, jest to y, energia, która, która mówi też o pracy nad sobą, tak? Więc może to będzie tydzień, gdzie ty będziesz w tym rozwoju wewnętrznym, będziesz pracował nad sobą, przywrócisz pogodę ducha, tak? Jest to też energia właśnie takiego optymizmu, mądrości, ale też namiętności, <laughs> takiej namiętnej miłości, więc być może tutaj będzie no, namiętnie w tym tygodniu między tobą a partnerem, partnerką, czy też poznaną osobą do, do relacji. No jest to też energia przygody, więc daj się ponieść, idź w kierunku właśnie zabawy, zwiedzania nowych miejsc, tak, może wyjeżdżasz w góry, może wylatujesz samolotem w tym przyszłym tygodniu, drogi Strzelcu. No, przygodę <laughs> czas zacząć, może dopiero spóźniony urlop, gdzieś właśnie wylatujesz w celu odwiedzenia jakiegoś nowego miejsca, odpoczynku, relaksu. No to tutaj będzie i odwaga, i, i taka silna motywacja. No i też jeżeli jakiekolwiek przeszkody, no to tutaj przepięknie sobie pokonasz te przeszkody, tak, no i będzie taka silna motywacja, żeby coś zobaczyć, żeby coś osiągnąć, żeby coś zdobyć, żeby coś zrealizować, żeby z czymś sobie poradzić. W finansach Iwas, Iwas <laughs> mówi nam o tym, że tutaj by trzeba było zwrócić uwagę na te finanse. Oczywiście magia jest w tobie, energie tutaj mówią i możesz tak naprawdę, jeżeli jesteś w trakcie tutaj podejmowania kroków, jeśli chodzi o zarządzanie swoimi finansami, bo tu jest takie, energie mówią tak, że masz szansę tutaj zdobyć jakieś <laughs> finanse, osiągnąć jakiś sukces. E, może to być poprzez właśnie zakup jakichś lokat czy jakiejś inwestycji. E, w każdym bądź razie może to mieć tendencje spadkowe i tu tutaj będziesz podejmował decyzję, czy wejść w to, czy nie wejść, tak? A energia tutaj mówi nam o tym, że e, to, co początkowo będzie miało tendencje spadkowe, po czasie da ci dodatkowy zysk. Więc tutaj, to tutaj gdzieś warto <laughs> i podejmij tą decyzję. Ponadto jest to energia też, która mówi o tym, że dobrze by było, gdybyś zmienił podejście do, do spraw finansowych. Tak, może faktycznie, jeżeli zastanawiasz się, czy przenieść lokaty na przykład z jednego banku do drugiego, to jak najbardziej tak i wskazówka, żeby gdzieś tam tutaj pójść w tym kierunku, o którym mówiłam. Też tutaj jest taka dbałość o stały dochód i pokazuje się taka stała pensja, jeżeli ty ubiegasz się o rentę, o emeryturę, tak, tutaj, no to pokazuje się tutaj, że ty osiągasz to zadowolenie, to sukces i otrzymujesz, tak? Jest tutaj emerytura, renta, stały, stały dochód. Też może być tak, że będziesz tutaj działał coś z zakończeniem jakiejś umowy kredytowej. Jeżeli będziesz się starał o kredyt, to tutaj jest jakby energia mówi, że dopina. Jeżeli się zaangażujesz, dołożysz wszelkich starań, podejdziesz z wytrwałością, to tutaj udaje się. Udaje się jakby tak podpisać jakąś polisę, odnowić jakąś, jakąś tutaj umowę finansową. Też tutaj się oddaje, jest nowy, lepszy początek, więc tutaj coś może na lepsze oprocentowanie, może tutaj jakieś lepsze, lepsze warunki pokazują się, tak? Także tutaj jest jakby takie odrodzenie, <laughs> jakby nowy, lepszy początek troszeczkę, sukces mimo tutaj kłopotów i problemów się pokazuje, tak? Jeśli chodzi o pracę zawodową, no mamy wyrt, więc tutaj działaj z wytrwałością, z determinacją, z, z taką jakby zaangażowaniem. To tutaj odgórnie coś przychodzi, tak? Masz szansę na jakąś sprawiedliwość, jeżeli masz tutaj z pracodawcą jakieś spory sądowe, czekasz na jakieś decyzje, tak samo tutaj w finansach, to tu coś się pięknie odradza, jest nowy początek, jest to pozytywne dla ciebie, czy sprawy sądowe a propos finansów dzieci. A tutaj wyrt, no to energie mówią, że pewne rzeczy tutaj ty działaj z wytrwałością, z zaangażowaniem, tak, nie zniechęcaj się, dokonuj wyboru, ale jeszcze pewne rzeczy są tutaj zakryte, jeszcze nie można, one się dopiero rozjaśnią właśnie, no to już jest po pełni tutaj, tak, więc, więc być może, że w najbliższych dniach, nie, więc jakby tutaj energie mówią, że, że, że jeszcze pewne rzeczy są nierozjaśnione i one się rozjaśnią, ale to będzie jakby odgórne. Jeżeli ty tutaj gdzieś tam starasz się o jakąś pracę, czy zawodowo chcesz coś zmienić, no to tu energie mówią, że no to przyjdzie <laughs> jakby Przyjdzie, przyjdzie odgórnie, przyjdzie jakaś szansa, przyjdzie jakaś możliwość. Tylko ty musisz być tu odważny, odważna w działaniu. Musisz wywiązywać się z podjętych zadań i uparcie dążyć do celu, a uda się osiągnąć sukces i coś fajnego, nowego ma szansę przyjść. Jest szansa na stabilną pracę, jest szansa na osiągnięcie i zrealizowanie czegoś mimo przeszkód, ale dzięki takiemu właśnie dążeniu może też y, przyjdzie jakaś tutaj y, <laughs> okazja albo też możliwość, tutaj zostanie ci coś zaproponowane y, odgórnie tutaj y, y, od szefa, y, wzię-, wzięcie dodatkowego zajęcia, no i energie tutaj mówią, że warto to wziąć, bo dzięki temu pokażesz, a to będzie taka szansa dla ciebie, tak? I możesz taką szansę mieć przed sobą i dzięki właśnie temu, że zdecydujesz się, odważysz, tak, i podejmiesz tą decyzję i <laughs> zaryzykujesz, no to dzięki temu pokażesz, jak jesteś zorganizowany, ambitny i że sobie z tym świetnie poradziłeś, poradziłaś. No i dzięki temu możesz zyskać awans, czy też większe pieniądze, też powodzenie, aprobatę w środowisku, więc tutaj jak najbardziej tak. Jeżeli jesteś, prowadzisz działalność, <laughs> myślisz, żeby wziąć kogoś do spółki i zastanawiasz się, tak, może nad jakąś konkretną osobą, która tutaj jest na twojej myśli, no to tu energie mówią, że jak najbardziej tak, właściwy, dobry, odpowiedzialny wspólnik i będziesz zadowolony. Więc tak tutaj nam energie pokazały. Z uwagi na to, że wyciągnęłam karty, doczytam, drogi strzelcu, tak, no doczytam. <laughs> Bo gdybym nie wyciągnęła, to, to byśmy zostali na tym etapie. Też tak może być, że gdzieś możesz wyjeżdżać też nad piękne wody, gdzie będą piękne noce, może będziesz podziwiać coś nocami właśnie, więc może tu być wylot tym samolotem na jakiś urlop, w jakieś piękne miejsce, gdzie właśnie będzie pięknie widać w nocy księżyc, gwiazdy, gdzie to będzie się odbijać w wodzie i będziesz tutaj szczęśliwy i zadowolony i, i jakby jakieś szanse, możliwości. Otwieraj się na to, co, co przynosi los tak naprawdę tutaj, jeśli chodzi o sferę zawodową, tak, bo tutaj mogą takie szanse się pokazać i to da ci jakby rozwój, możliwość rozwoju, więc jakby odważnie decyduj o swojej przyszłości, tak, tutaj energie mówią, bo nawet to dodatkowe zajęcie nie będzie aż tak obciążające, bo dzięki niemu tutaj możesz tylko zyskać. Jeśli chodzi o relacje, może być jakaś tutaj kłótnia z kimś, jakieś nieporozumienie.
E, może jakieś oczyszczające, <laughs> oczyszczające rozmowy pokazują się tutaj z kimś. Na pewno jest to energia ścierania się, ale pamiętaj, że po burzy zawsze wychodzi słońce, chociaż y, może nie za bardzo tutaj, jeżeli będzie jakoś ostro, to nie za bardzo może mm, wchodź w to. Y, tylko tak z boku przyglądaj się temu, a jeżeli ciebie to będzie dotykać, to wtedy zdecydowanie, odważnie y, swoje racje y, powiedz. To może w ten sposób. A jeżeli chcesz ustalić z kimś coś, wyjaśnić z kimś coś, no to warto, tu możesz myślić, zastanawiasz się, czy ruszać ten temat, czy nie, czy podchodzić do tego tematu, czy nie. Będzie mocno emocjonalnie, bo to jeszcze będzie ta energia pełni w rybach, więc uważaj, drogi strzelcu, żeby cię nie poniosło i żeby tutaj <laughs> właśnie takiej nerwowości nie było. Idź w kierunku właśnie sprawiedliwości, z taką uczciwością, sprawiedliwością i jeżeli, no i zwróć uwagę, żeby, żeby zbyt emocjonalnie nie podchodzić, żeby tutaj nie było, nie było, nie było zgrzytów, nie? Więc tutaj w ten sposób bym, bym powiedziała, bo możesz z kimś tutaj no, <laughs> się pokłócić. Na pewno energia mówi, jeżeli będziesz miał tutaj stan, będziesz stał przed wyborem też a propos jakiejś relacji, czy, czy jakichś właśnie konfliktów, tak, to energie też mówią tutaj, żeby nie podejmować tych pośpiesznych decyzji, żeby dać sobie czas do zastanowienia, żeby przeanalizować na bazie swojego doświadczenia, albo też przeanalizować wszystkie za i przeciw i dopiero wtedy, nie, gdzieś tam wychodzić do, do tego. Więc uważaj, żeby cię za bardzo nie, nie poniosło. Chociaż jest to dobry tydzień na pozbycie się tego, co, co przeszkadza, tak, no ale trzeba to zrobić w taki umiarkowany sposób, sprawiedliwie, bez jakiegoś takiego nadmiernego emocjonalnego pobudzenia, żeby nie pokłócić się, tak? <laughs> Więc jakby działaj, podejmuj decyzję, realizuj, rozmawiaj, ale nie tutaj w ten sposób, żeby kosztem drugiego człowieka, tak? Albo coś za wszelką cenę forsować, to tutaj, to tutaj niekoniecznie, tak? Na pewno odeprzesz wszystkie negatywne wpływy, bo jeżeli działasz sprawiedliwie i będziesz działał sprawiedliwie, to, to tutaj będzie, no, będzie dobrze, tak? Nic tutaj negatywnego nie, nie podzieje się. Jeżeli będą jakieś przeszkody poprzez jakieś osoby, sprawy, no to tutaj y, energie mówią, y, że uda się pokonać tych, te przeszkody. Y, też tutaj Energia mówi, że może właśnie warto zasięgnąć jakieś porady mądrego człowieka w podjęciu decyzji, może porozmawiać z kimś w ten sposób, tak? Więc, więc tak tutaj, no też przecieranie nowych szlaków, działanie, tak, gdzieś tutaj też się pokazuje. Jeżeli chodzi o, o relacje, to tu jakaś sprawiedliwość, jakaś rozmowa, ustalania, ale właśnie energie mówią tak, no działaj, podejmuj decyzje, ale niepośpieszne, idź w tym kierunku, ale tutaj no bądź, bądź, <laughs> bądź sprawiedliwy, tak, i, i też może być dla kogoś, że ktoś, ktoś będzie się przygotowywał tutaj do, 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 do formalnego związku. <laughs> To też, ale też i to z osobą taką bardzo namiętną, ale też energie mówią tutaj, żeby wziąć odpowiedzialność za słowa, jakie się do kogoś mówi, tak? Także bądź tym sprawiedliwym, bądź uczciwym i weź odpowiedzialność za słowa i czyny. Więc tutaj nie za bardzo, nie za wszelką cenę, nie? Żeby nie po trupach do celu, tak? Podążaj, ale nie po trupach do celu. Więc tutaj mm, trzeba pewne rzeczy wyważyć, tak? Y, no, energie tutaj mówią, że osoba traktowana z należytym szacunkiem też tutaj będzie, będzie i wobec ciebie szczera i to będzie też wtedy wzajemny szacunek i wzajemne zrozumienie. Ale jest tu, jest tu starcie, jest tu rozmowa, żeby coś wyjaśnić, o czymś porozmawiać, nie? To tutaj też, drogi strzelcu, energie mówią, nie, jakby nie wchodź w ten otwarty konflikt, bo może ty będziesz świadkiem właśnie kogoś, tylko stój, stój z boku, a jeżeli będzie trzeba, to wtedy podejmij działanie, tak bym powiedziała. Mhm. Nie po trupach do celu, nie? Więc jeśli w ten sposób. Yy, zwróć uwagę też, żeby nie nadużywać <laughs> energię mówią. Będziesz na urlopie, żeby nie przesadzić z drinkami. Energia może mówić też o tym, że może potrzebujesz podjęcia leczenia, może potrzebujesz podjęcia kontaktu z doradcą, z terapeutą, z psychologiem, bo też tak tutaj energie podpowiadają. Na pewno też mówią o to, żebyś zwrócił, zwrócił, zwrócił uwagę, drogi strzelcu, na myśli, bo one decydują bardzo o twoim samopoczuciu. No i ta negatywność taka będzie, no, niekoniecznie dobrze e, wpływała na, na, no bo może będziesz tutaj jakieś tutaj jakieś niesnaski No, ukajał, u, ulgi będziesz szukał w alkoholu, to tu by trzeba było zwrócić na to uwagę. Jeżeli coś by ci dolegało, no to tutaj energie mówią, że tu jest wyjście, wyjście z choroby. Jeżeli będziesz tutaj dbał, działał, to, to jak najbardziej jest tu wyjście z choroby. No i tutaj już przy dwu-, do dwudziestego pierwszego powinno pięknie wszystko się ułożyć i powinno być dobrze. No ale też fajny czas na oczyszczenie organizmu. Energie tutaj mówią yy, tak dla, dla, dla Ciebie, drogi Strzelcu. Tak tutaj nam, yy, tak tutaj nam yy, wyszło. Pertro yy, też nam mówi, <clears throat> jeśli chodzi o tą zdrowotną sytuację, że Ty tutaj y, powracasz, powracasz do zdrowia, więc idzie wszystko. Jest też wzrost witalności, więc może poprzez to pozytywne myślenie, poprzez załatwienie pewnych rzeczy, to samopoczucie się poprawia, przez wyjaśnienie, bo po każdej burzy przychodzi słońce. Może ty tutaj będziesz y, gdzieś tam w sobie miał jakieś lęki, jakieś niepokoje, jakieś rozdrażnienie, to tutaj y, pięknie, jeżeli popracujesz nad tym, to tutaj przychodzi powrót do zdrowia, ale jeżeli też jakaś terapia, jakieś ambulatoryjne leczenia, to też tutaj energie mówią, no dzięki wytrwałości, dzięki zaangażowaniu, ty tutaj do dwudziestego pierwszego pięknie sobie ze wszystkim poradzisz. Na co zwrócić uwagę? Na co zwrócić uwagę? Spojrzeć na takie, na, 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 na jakąś sprawę z wyższej perspektywy. Zwrócić uwagę na to, że może trzeba będzie zasięgnąć informacji u osób, które mają wiedzę na dany temat, ale też zawalczyć o swoje. Więc tutaj no będzie możliwość zawalczenia albo spojrzenia właśnie z wyższej perspektywy, nie? Także warto spędzić też trochę czasu w, tak, w medytacji, w wyciszeniu, żeby, no bo będzie tutaj taka tendencja słabszego zdrowia psychicznego, dużo będzie się działo, jakiś tutaj niesnasek w relacjach, czy to zawodowych, czy to prywatnych i tutaj by trzeba było troszeczkę się wyciszyć, pomodlić, przebywać na świeżym powietrzu, ale też medytować dużo, bo to pozwoli ci jakby jaśniej oceni-, jaśniej ocenić jakąś sytuację, no i nie pójdziesz po trupach do celu. Ta, ta właśnie te, te takie nerwowość taka może zostanie tutaj bardziej, yy, właśnie nie będzie aż tak ostro, nie?
Tutaj, więc, więc w ten sposób, tak. Na to zwróć uwagę, że może trzeba się wyciszyć i też z góry spojrzeć na coś i wtedy wyciszyć się i dopiero podejmować decyzję, nie? Więc warto albo zasięgnąć porady, albo z góry spojrzeć, <laughs> zastanowić się, przemedytować, nie? Żeby nie za szybko coś, nie za bardzo. Daj sobie czas na podjęcie tej decyzji, niezależnie jakiej sfery życia to dotyczy. Co dobrego przychodzi? Przychodzi pogodzenie, przychodzą dobre relacje, przychodzi optymistyczne myślenie, więc ta medytacja, ta, to uziemienie, to bycie tu i teraz, tak, ta rozmowa z kimś, być może terapeutą, być może osobą, która ma wiedzę w danym temacie, ale może właśnie tutaj jakiś terapeuta, może psycholog, może doradca bardzo pozytywnie wpłynie na ciebie, więc to są tak, szanse na jakby nowe początki z pozytywną realizacją, więc tutaj się udaje. No i te relacje, tak? I to optymistyczne myślenie, więc tutaj dużo w sobie, tak? <laughs> Zresztą pewne rzeczy przychodzą i tutaj może ta nerwowość być w tobie, a po prostu trzeba się otworzyć na to nowe, a jeżeli boisz się tych zmian, to może jest to spowodowane niewiedzą, więc warto się skontaktować, drogi strzelcu, z, z kimś, kto zna się na tym, tak? Ma wiedzę, jest wyżej, jest bardziej doświadczony, więc tutaj, żeby tutaj jakieś nieścisłości, nawet być może gdzieś wyjeżdżasz, będzie problem, jeśli chodzi o język, żeby się z kimś porozumieć, więc tutaj trzeba szukać, szukać osób, które gdzieś wesprą, pomogą. I jaka rada? <laughs> Odcinaj to, co nie służy, wypoczywaj, <laughs> pobądź w ciszy, wyspokój się, przemedytuj pewne rzeczy, pobądź w sobie, tutaj wewnątrz siebie, czy to przed podjęciem decyzji, tak, czy przed jakąś trudniejszą sytuacją. No gdzieś tutaj ta rada jest taka, żeby ze spokojem, z cierpliwością, żeby liczyć na siebie, żeby nie oglądać się na innych, bo Isa o tym mówi, tak, żeby nie przyspieszać niczego na siłę, tak, żeby działać rozważnie, nie za szybko, bo tu jest potrzebna koncentracja, tu jest potrzebne skupienie, danie sobie czasu na podjęcie tej de- decyzji. Oczywiście ty działaj, podejmuj tą decyzję, ale nie od ad hoc, tak, nie kosztem innych, nie tutaj za szybko, za bardzo. Przecieraj te szlaki, idź śmiało do przodu, tak, ale tutaj, ale tutaj mm, uważaj, <laughs> uważaj. E, kochani, zobaczymy, co dusza tutaj dla ciebie na ten przyszły tydzień.
Też jeżeli tutaj jakieś medyczne zakupy jakichś sprzętów, czy jakieś diagnozy tutaj, czy propozycje, to trzeba rozważyć, przeanalizować, przemyśleć. A też może jakaś szansa i możliwość na jakieś leczenie się pojawić też, jeżeli ktoś się z czymś zmaga. To też tak może być. A może ktoś oferować jakieś super balsamy, super kremy, super lekarstwo na coś, to uważaj, nie daj się omamić, oszukać, zastanów się, przemyśl to, skonsultuj się z kimś, sprawdź, czy coś takiego na rynku rzeczywiście jest i pomaga, czy, czy to ktoś nie chce tutaj, jeśli chodzi na twoje zdrowie, tak? Na swoim zdrowiu zarobić. To zwróć uwagę, drogi strzelcu. Unikaj ludzi, którzy cię wykorzystują i czynią nieszczęśliwym. Dokładnie tak, tutaj oddalaj się od tych ludzi, poszukuj osób, które wibrują tak jak ty i wtedy, które się uśmiechają, które zarażają tym swoją radością, pozytywnym nastawieniem, wtedy też i ty będziesz taką osobą, będzie to pchało ciebie właśnie do rozwoju, do dążenia w celu osiągania zamierzonych celów, realizacji tych celów. Taki tydzień pokazał nam się dla Strzelca. Kochane Strzelce, życzę Wam, żebyście tutaj spędzili troszeczkę tego czasu w tym wzniosłym nastroju, żeby nie dać się ponieść tym takim, no jest, no, takim pobudliwym energiom, żeby dać sobie czas przed podjęciem decyzji, żeby być ostrożnym, żeby rozważnie stawiać kroki i, i żeby ten optymizm, ta pogoda ducha, żeby to przyszło do ciebie i żeby przyszły nowe, fajne rzeczy rozwojowe i żeby pozytywnie wszystkie sprawy się zakończyły. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.